Szósta trzynaście. Buongiorno. Zaspałem. Dobrze, Tadziu zadzwonił, bo bym jeszcze spał. Lecę do Władka. Tam jest dzisiaj duża ekipa.
Three, two, one, go.
No teraz widoczność jakieś piętnaście metrów ma. Na kamerze to widać elegancko. Patrzę na kamerę, czy tam coś nie stoi na poboczu. A jadę elegancko, czterdzieści na godzinę. O, auto się wyłania. Mhm. Masakra. Przebiłem się przez mgłę. Dwa razy dłużej jechałem, ale dojechałem. Miałem w piance wchodzić, ale jednak nie ma fal, to woderki. Gdzieś tu rekiny grasują. Odyniec gdzieś też tu jest. Jeszcze miał Adaś przyjechać z Gdyni. Widzę tam Adama. Z Deusem zasuwa. A wody nie widać. I weź tu kogoś znajdź teraz. <laughs> A nie, tam ktoś jest. Tam chyba jest Tadziu. Tak? Tam jest człowiek? Nie, to ptak. Czy człowiek? Nie widzę. Pieniądz. dwadzieścia groszy. Tam w oddali słyszę przesiewanie. Tam jest chyba Odyniec. Nie widzę, ale słyszę. Tadziu ma przerwę. Syreny wyją. Tadziu mówi, że to są przeciwmgielne syreny. Tadziu już nachapał trochę bilonu tutaj. Jest dwa ziko. Tada. Jest tutaj. Też w takim stanie jak tamto. Wykopane. No i wychodzi ziko. Czyli teraz jest złotówka na minutę to wychodzi.
Winuj.
Kombinuj, kombinuj. Ja zobacz, ja mam teraz ziko i klucz.
Znajdź teraz te, te skrzynię.
Skrzynię ze złotem. Tadziu, widziałeś tą tęczę?
Co?
Zobacz, jaka tęcza dziwna.
A?
Złotówa. I chyba dwadzieścia groszy. Daleko od brzegu. Piąteczka. Hmm, hmm, hmm.
siedemnaście.
dwanaście groszy. A tam idzie duży Zbigniew, Pikuś i Adam. We mgle. Złoto. Ale ładny, zobacz. Różaniec. Ale wielki.
Ale biżuteria jest, no nie?
Dzień dobry, pozwolenie jest?
Yy, nie.
Było.
My się kąpiemy, my morsujemy z wykrywaczami. <clears throat> A ty jak tam?
Wiem, jak jest woda na plusie. Cześć, Tadek.
Buongiorno.
Co ty masz za kółko?
Przed chwilą już.
On, on, on w rękawicach, żeby tych y, cisku.
Odcisków nie było. Tam to się okazało sreberkiem. A teraz tutaj jakiś sygnał kopię. Próbuję kopać bynajmniej. Nie, gwóźdź. O kurde, jaki chamski, brzydki gwóźdź. Dobrze go wykopałem.
O, piance, kur...
Zobacz, co to jest? Co to jest?
Pochwal się. U, P R L.
Nie.
Żeton Poczty Polskiej C. dziewięćdziesiąty rocznik. Piękna sprawa.
Co to jest?
Żeton z poczty. Dobra, to po kilogramie z groszówek ci przyda. Ja też mam ziko. Sypię tutaj.
Pier...
Zobacz, jakie srebro piękne, mistrz.
Tak.
Ho, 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 pokaż.
Ale pierdolnięcie.
Jaki sygnał.
Co tam macie?
Chłop, srebro. Ale kotlet. Mistrz.
<laughs>
Jednak tu trzeba było...
Co to? Obrączka?
Ale jaka wielka srebrna.
O kurwa, co to?
Srebro. Piękne.
Pikuś, pikuś!
Przyszedł kurwa.
Złotówka, ale dziwnie bijąca. Ziko. Jakaś zdziwiona ryba tu jest. Taka zawieszka. Tadziu już idzie tam. Zniknie we mgle za chwilę. Mamy jeszcze chwilę. Szli. Nas czterech w wodzie jest. I wpadło dwieście groszy. Nie, Ziko. Ta Ziko. dwadzieścia z P R L. No dobra. Rekiny się zwijają. Pokazał znak sygnał, że... Ja też za chwilę się zwijam.
Zaświeciło. Zobacz to.
To. Uuu.
Ale to nie jest złoto.
Nie?
Nie.
Ja jeszcze chwyciłem sobie gdzieś tam z tyłu.
Zobacz, kurde, na brzegu.
No ładnie. Ale to jest ten.
Fasuwa jakaś chyba, nie?
No.
Coś od czegoś.
Coś od czego.
Ostatni sygnał. Wow. To ma swoje lata, panie. Mega. Kurde. To były czasy, jak takie coś nosili. Było na bank pozłacane, nie?
Co chciałem.
Ale, ale to się błysnęło. Zobacz, to sygnał byle jaki.
To jest ładnie. To jeszcze trafi z powrotem do wody. No. czterdzieści sześć ja mam.
U mnie bardzo cicho bije, nie?
No. Ty, ale czterdzieści sześć.
No ale...
Na pewno nie ma próby.
Nie, nie, nie. No zobacz, jak to lekki jest.
A, no.
No ale ostatni sygnał, już miałem wychodzić.
Ja taki po...
Był pierścionek. Myślałem, że dwa ziko kopię, nie? A tu wyszło stare srebro. Hmm, hmm, hmm. To się zdziwiłem. Niezłe jaja. Zapinamy bransoletkę. Poleżała. Keta! Ostatnie sygnały i jeszcze takie rzeczy. Keta była już ostatnim sygnałem. Wszyscy już poszli. Także podsumowanie robię i też śmigam do domu. Ludzie się zaczynają kąpać. Jakaś dziwna tęcza, taka blada tu jest. Tak, w monetach to jest pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście złotych. A w biżuterii tak, przedostatni sygnał. Coś takiego. Nie wiem z jakiego materiału. Srebrna obrączka. Ostatni sygnał. Srebrna keta. I taka zawieszka. Tak to wygląda. Pozdrawiam z Łapka. Miłego dnia.